Multistrada Rally na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Mamy dalej sto dwadzieścia trzy niutki, mamy sto siedemdziesiąt koni. Motocykl, który no, wiemy, że jest sprawdzoną konstrukcją. E, mamy tutaj wprowadzone, e, zawieszenie elektroniczne, adaptacyjne. Ono się obniża w momencie, w którym mamy albo troszeczkę bardziej naładowany motocykl, jeżeli chcemy motocyklem ruszać, e, umożliwia nam to przeniesienie środka ciężkości troszeczkę w dół, ułatwia to, e, no, zwłaszcza te manewrowanie w tych dolnych, e, niższych prędkościach. Oprócz tego, e, to samo to już znamy, e, z poprzedniego roku w Multistradzie, e, czyli V cztery, e, cylindry, które przy, e, jałowym biegu, e, bądź przy niskich prędkościach się wyłączają, działamy wtedy tylko na dwóch, to ogranicza konsumpcję. Oczywiście pełen pakiet radarowy, który został wprowadzony również w Multistradzie, e, V cztery S na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Wszystko tutaj zostało również zamontowane, czyli mamy po prostu pełną gamę Multistrady w obecnej chwili, oprócz Pikes Peaka i oprócz V cztery S dołącza do nich Rally. Bardzo nietypowe malowanie jak na Ducati i muszę przyznać, że wyjątkowo atrakcyjne, naprawdę może się podobać te połączenia tutaj aluminiowe razem z tym takim szarawym, lotniczym błękitem. Pięknie wygląda na tym motocyklu. Zwróćcie uwagę też po tym, jak zostało zmienione troszeczkę designersko tutaj podejście Ducati do przodu. No, ten przód jest troszeczkę krótszy, on się zrobił trochę taki bardziej zadziorny. Fajnie się to zgrywa, jeszcze bardziej podkreśla tą agresywną linię Multistrady. Oczywiście mamy tutaj zamontowane masę akcesorii, mamy gmole, mamy, e, kufry wyprawowe, wszystko to, co znamy z, e, Multistrady i Rally, podwójne tarcze od Brembo. E, ten motocykl jest sprawdzony, mamy na nim masę motocyklistów, którzy robią olbrzymie przebiegi. E, myślę, że to podejście, e, to jest tym, czego oczekujemy, jeżeli chodzi o gamę kolorystyczną właśnie od Ducati, a to nie jest jedyna rzecz, jeżeli chodzi właśnie o malowanie Ducati na ten rok, które nas zaskakuje, to zobaczycie w kolejnym filmie. Tutaj Ducati zdecydowanie postanowiło przełamywać standardy i idzie w te może troszeczkę takie, e, mm, sentymentalne tony, albo totalnie nowatorskie, jak w przypadku Multistrady.